Wiecie, apostołowie wiele, wiele lat później, kiedy stąpi Duch Święty na nich, oni pójdą ewangelizować, będą głosili Jezusa, będą opowiadać dzieło krzyża, będą nakładali ręce, będą modlili się, aby Duch Święty stąpił i Duch Święty będzie stępował. A ona jest tak pełna Ducha Świętego, że wystarczy, że pojawia się przy tobie i już jesteś chrzczona Duchem Świętym. Wystarczy, że tylko ona jest przy tobie. Rozumiesz? Wielu świętych i mistyków odkrywa nam niesamowite tajemnice Bożego Słowa, niesamowitą misję Kecharitomene. Kim ona jest? Jak jest złączona z Duchem Świętym? Jak dzieją się najbardziej niesamowite rzeczy, kiedy ona z Nim zstępuje na ciebie.
Są tacy, to nie żart.
Więc chciałbym, kochani, aby teraz, kiedy wystawimy Najświętszy Sakrament, żeby ona przyszła do każdego z was z Jezusem ukrytym w jej łonie. I żebyś ją przyjął czy przyjęła tak jak Elżbieta. Samo jej pojawienie się przy tobie da ci niesamowite doświadczenie Ducha Świętego. Tylko otwórz swoje serce. Spróbuj, nic się nie bój. Po prostu poproś ją, aby ona ochrzciła cię Duchem Świętym. Wiecie, kiedy nie znamy dobrze biblijnej greki, to możemy nie złapać pewnych niuansów i możemy tworzyć różnego rodzaju herezje. Ci, którzy nie znają dobrze Słowa Bożego, tworzą bardzo często herezje.
Tak, tak. Proszę Państwa, to jest typowy przykład samoobywatelskiej krytyki.